De leur relation avec la préparation d'un nouveau traité bilatéral qui viendra remplacer celui de mille neuf cent quatre-vingt-onze et qui définira le, le cadre de notre coopération dans tous les domaines, que ce soit celui de la défense, de l'énergie, notamment nucléaire, de la coopération scientifique, linguistique et culturelle.
Francja i Polska przygotowują się do otwarcia nowego rozdziału w ich relacjach, przygotowaniu nowego traktatu dwustronnego, który zastąpi ten z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Ten traktat określi nowe ramy naszej współpracy we wszystkich dziedzinach obronności, energii jądrowej, współpracy naukowej, językowej, kulturalnej.
Ces différents sujets qui sont au cœur de la relation franco-polonaise correspondent en réalité au secteur stratégique pour l'avenir de notre continent, et c'est la raison pour laquelle notre coopération est si importante dans tous les domaines.
Te różne tematy znajdują się w sercu relacji francusko-polskich i w sektorach strategicznych dla przyszłości Europy.
Et nous contribuons ce faisant à renforcer la souveraineté européenne.
Dlatego też ponowne rozpoczęcie tej naszej współpracy przyczyni się do zwiększenia suwerenności Europy.
Nous reviendrons dans un instant sur évidemment tous les sujets les plus sensibles. D'abord, le soutien à l'Ukraine.
Poruszymy bardzo ważne tematy, przede wszystkim wsparcie dla Ukrainy.
Dans quelques jours, malheureusement, nous aurons à vivre le deuxième anniversaire du déclenchement de la guerre d'agression russe en Ukraine.
Niestety za kilka dni obchodzimy drugą rocznicę agresji rosyjskiej na Ukrainę i chciałbym tutaj przypomnieć nasze wsparcie niesłabnące dla Kijowa i narodu ukraińskiego.
Je veux ici rappeler notre soutien à Kiev et au peuple ukrainien, qui est sans faille et qui s'inscrira dans la durée. Je sais l'engagement de la Pologne, qui est en première ligne, et je le salue.
I chciałbym tutaj podkreślić zaangażowanie Polski od samego początku kon- konfliktu podczas prezydencji francuskiej i jeszcze ostatnio na Radzie Unii Europejskiej mówiliśmy o otwarciu negocjacji w sprawie przyjęcia i umocnienia przyszłości Europy w Ukrainie i powinniśmy kontynuować ten wysiłek, szczególnie w zakresie obronności.
Nous avons pris des décisions ambitieuses à vingt-sept. Nous l'avons fait dès les premiers jours du conflit, c'était alors sous présidence française. Nous l'avons encore fait ces derniers jours lors du Conseil européen. Et qu'il s'agisse de l'ouverture de négociations d'adhésion ou d'ancrer l'avenir européen de l'Ukraine en lui accordant un soutien financier significatif pour sa reconstruction, nous avons été au rendez-vous et nous devons poursuivre cet effort, notamment sur le plan militaire. La question de la sécurité et de la défense en Europe, évidemment, est liée à la guerre en Ukraine, et nos deux pays ont un rôle éminent à y jouer.
Kwestia bezpieczeństwa i obronności w Europie jest oczywiście związana bezpośrednio z Ukrainą i nasze kraje mają dużą rolę tu do odegrania.
Je veux ici saluer la qualité de la coopération opérationnelle entre nos armées, dans le cadre de l'OTAN, celui de l'Union, notamment pour la mission justement en Ukraine.
Chciałbym tutaj przede wszystkim podkreślić jakość współpracy operacyjnej między naszymi armami, armiami w ramach NATO, jak również Unii Europejskiej, jak podkreślić wszystko co, to, co robi Europa w celu dostarczenia sprzętu strategicznego i amunicji dla Ukrainy.
Plus généralement, tout ce que l'Europe fait pour fournir des équipements stratégiques et des munitions à l'Ukraine doit servir à renforcer la base industrielle et de défense européenne. C'est le sens des propositions du haut représentant, celle de la Commission aussi dans quelques jours, je, nous, nous y travaillons.
I zresztą wysoki przedstawiciel Unii Europejskiej do spraw zagranicznych i polityki bezpieczeństwa przygotowuje propozycje w tym kierunku i to pozwoli nam również na zwiększenie naszej produkcji w, w zakresie uzbrojenia w Europie.
Et cette volonté justement de renforcer la base européenne pour fournir aussi et répondre aux besoins ukrainiens est essentielle, et c'est ce qui nous permettra d'augmenter nos capacités de production. C'est ce qui permettra aussi de faire de l'Europe une puissance de sécurité et de défense complémentaire de l'OTAN, pilier européen de l'Alliance Atlantique.
Europa powinna być potęgą w bezpieczeństwie, w zakresie bezpieczeństwa i obronności, komplementarną dla NATO i głównym filarem Aliansu Sojuszu Atlantyckiego.
Et nous devons commencer par la coopération opérationnelle et industrielle autour justement de cette base industrielle et technologique de défense européenne. En matière d'énergie nucléaire, la coopération entre la Pologne et la France peut aussi Est une force motrice pour l'Europe.
Współpraca między Polską i Francją jest również siłą napędową w zakresie energii jądrowej.
Nos deux pays sont de ceux qui développent les plus importants programmes de construction de centrales nucléaires dans notre continent.
Nasze dwa kraje są krajami, które w największym stopniu rozwijają programy budowy elektrowni jądrowych w Europie.
Nous sommes tous deux convaincus que le nucléaire peut à la fois permettre de renforcer notre sécurité énergétique et atteindre l'objectif de neutralité carbone en deux mille cinquante.
Powinniśmy działać na rzecz wzmocnienia naszego bezpieczeństwa energetycznego w celu osiągnięcia zerowego śladu węglowego w dwa tysiące pięćdziesiątym roku.
Nous travaillons étroitement dans le cadre de l'Alliance européenne du nucléaire et je suis sûr que nous pouvons aller encore plus loin. Enfin, nous évoquerons avec Monsieur le Premier ministre d'autres sujets, en particulier les orientations stratégiques que nous voulons donner à l'Union européenne pour que nous soyons à la fois plus résilients et plus compétitifs, repenser le futur de l'agriculture européenne, tant de sujets qui sont au cœur de nos pays, de la relation bilatérale et de ce que nous pouvons ensemble apporter à notre Europe.
W tym celu pracujemy już bardzo ściśle i w zakresie Europejskiego Sojuszu Jądrowego. Będziemy również mówić w czasie naszego spotkania na temat kierunków strategicznych, jakie chcielibyśmy nadać Unii Europejskiej. Mamy bardzo wiele tematów, które znajdują się w sercu naszych relacji dwustronnych.
La Pologne aura à travailler sur tous ces sujets lors de sa présidence du Conseil de l'Union européenne au premier semestre deux mille vingt-cinq et elle pourra compter sur le soutien de la France en la matière.
Polska będzie pracowała nad tymi wszystkimi tematami, w, w, przygotowując polską prezydencję w Radzie Unii Europejskiej w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i może Polska liczyć na nasze wsparcie w tym zakresie.
En tout cas, Monsieur le Premier ministre Donald, je veux ici te redire notre amitié et la joie de te retrouver et de pouvoir avoir à la fois ton gouvernement, des partenaires de confiance, pro-européens, clairs sur la sécurité européenne et les grands défis qui sont les nôtres.
Chciałam jeszcze raz podkreślić naszą uczucia przyjaźni i wielką radość, że jest Pan dzisiaj z nami i reprezentuje Pan partnera europejskiego w celu stawienia czoła wielkim wyzwaniom, które na nas czekają.
Merci d'être là.
Pani, panie prezydencie, panie i panowie, przede wszystkim serdecznie dziękuję za zaproszenie do Paryża. Było moją intencją, aby mm, sprawowanie przeze mnie urzędu premiera w Polsce rozpocząć od y, jak najszybszej rewitalizacji relacji Polski z najważniejszymi partnerami europejskimi. To nie jest przypadek, że pierwsze moje wizyty w roli premiera to Bruksela z oczywistych względów, Kijów też z oczywistych względów i dzisiaj Paryż. Nie tylko dlatego, że Francja i Polska to tradycyjni przyjaciele. Nie tylko dlatego, że znamy się od wielu lat, przyjaźnimy i ufamy sobie. Zawsze mogliśmy na sobie polegać. Ale też dlatego, że mam takie poczucie, że w tych bardzo trudnych i wymagających czasach stanowisko Francji, stanowisko Polski są bardzo do siebie zbliżone i to we wszystkich istotnych kwestiach, zarówno bilateralnych, wewnątrzeuropejskich, jak i dotyczących bezpieczeństwa i geopolitycznej pozycji Europy, szczególnie w kontekście agresji Rosji na Ukrainę. Chcę tutaj w Paryżu bardzo wyraźnie jeszcze raz podkreślić, że nie ma alternatywy dla Unii Europejskiej, nie ma alternatywy dla współpracy transatlantyckiej, nie ma alternatywy dla NATO.
Europa musi stać się kontynentem bezpiecznym, a to oznacza, że Unia Europejska, Francja, Polska muszą się stać państwami silnymi i gotowymi do obrony własnych granic, własnego terytorium i do obrony i wsparcia naszych sojuszników i przyjaciół spoza Unii Europejskiej. To chyba tutaj w Paryżu no, naj, najdobitniej brzmią słowa, to chyba z Trzech Muszkieterów z Aleksandra Dumas. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Un pour tous, tous pour un. To są słowa i to jest idea, to jest filozofia, która legła u podstaw Unii Europejskiej, NATO. To są słowa, które dobrze ilustrują ideę solidarności, która stała się fundamentem nowoczesnej Europy i najważniejszą wartością współczesnej Polski, moich rodaków. A to oznacza potrzebę bardzo praktycznych i zdeterminowanych działań na rzecz wspólnoty europejskiej, na rzecz Polski, Francji, szczególnie w kontekście zagrożeń. Słowo bezpieczeństwo jest dzisiaj słowem kluczem. Chcę, tak chyba, jeśli dobrze pamiętam, to dziesięć lat mija dokładnie od momentu, kiedy odwiedziłem większość stolic europejskich z propozycją Unii Energetycznej, a więc takiego planu bezpieczeństwa dla Unii Europejskiej, jeśli chodzi o energetykę. I dzisiaj mogę tylko powiedzieć, że energetyka, żywność, obronność to są te trzy filary naszego wspólnego bezpieczeństwa i bardzo bym chciał, żeby Francja i Polska tutaj współpracowały w sposób niezwykle intensywny. Jak wiesz, w Erasmusie zdaje się jest taki program Mega Project, Make Europe Great Again. Tak naprawdę taki megaplan dla bezpiecznej Europy, dla bezpieczeństwa europejskiego jest dzisiaj absolutnie potrzebny. Dziękuję Francji za inicjatywy dotyczące zwiększenia naszej obronności poprzez inwestycje w przemysł obronny. To jest potrzeba nie już wybranych narodów w Europie czy państw, ale całej Unii Europejskiej. Bardzo dziękuję Francji, bo to dla Polski jest szczególnie istotne, za pełne zaangażowanie na rzecz Ukrainy i Kijowa w konfrontacji z agresywną Rosją. Mówimy tutaj nie tylko o moralnym i takim też politycznym, geopolitycznym obowiązku wsparcia Ukrainy, ale też o naszym bezpieczeństwie. Chcę też powiedzieć, że będę szukał wspólnych rozwiązań z francuskimi przyjaciółmi, jeśli chodzi o bezpieczeństwo żywnościowe. Trudno znaleźć bardziej proukraińskiego polityka niż ja w Europie i trudno znaleźć bardziej proukraiński naród niż polski w Europie, ale musimy także mieć na uwadze interesy żywnościowe, bezpieczeństwa żywnościowego Polski i Europy. Dlatego będę chciał rozmawiać także o naszych rolnikach i ich bezpieczeństwie, bo to oznacza także nasze bezpieczeństwo. I energetyka to oczywiście także wielka szansa na, na wspólne projekty. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj wysłali wspólny sygnał Europie i całemu Zachodowi, że jesteśmy gotowi do pełnej solidarności we wszystkich, nawet najtrudniejszych sytuacjach. Cieszę się, że także tutaj odnawiamy w jakimś sensie, znowu użyję słowa rewitalizacja, yy, Trójkąt Weimarski. Po spotkaniu z tobą, drogi przyjacielu, też pojadę do Berlina, będę rozmawiał z kanclerzem Scholzem, ministrowie spraw zagranicznych spotkają się w formacie weimarskim tutaj w Paryżu. Wydaje się, że musimy wziąć na siebie no naprawdę dużą odpowiedzialność i bardzo poważnie podejść do kwestii odpowiedzialności za bezpieczeństwo i przyszłość Europy. Wspólnie z Francją jesteśmy do tego gotowi.
Merci, cher Donald. Merci beaucoup, mesdames et messieurs.